Czy kiedykolwiek czułeś niewytłumaczalny ciężar w swojej duszy? Jakbyś niósł brzemię znacznie większe niż jakiekolwiek typowe zmartwienie czy stres? Jeśli tak, być może stoisz na progu czegoś znacznie większego niż zwykłe wyczerpanie. Istnieje możliwość, że ten ciężar sygnalizuje głęboki punkt zwrotny, znak, że wkraczasz w ciemną noc duszy, jeden z najgłębszych kryzysów duchowych w życiu. Wiele nauczycieli duchowych i psychologów zgadza się, że to, co wydaje się nurkowaniem w ciemność, może być katalizatorem niezwykłej transformacji, prowadzącej cię ku odrodzeniu, które będzie bardziej oświecające niż kiedykolwiek byś sobie wyobrażał. Może to brzmieć przytłaczająco, jednak ta walka była historycznie uznawana za przejście ogromnego wzrostu, opisanego przez takie postacie jak święty Jan od Krzyża, powielane w podróżach niezliczonych osób na przestrzeni wieków. Wyobraź sobie, że stoisz na krawędzi przepaści, zaglądając w pustkę, która wydaje się przytłaczająca, tylko po to, by uświadomić sobie, że poza nią kryje się twoje największe światło. Zanim odkryjemy konkretne znaki wskazujące na duchowe odrodzenie, rozważ to, co jeśli mrok, który odczuwasz, nie jest tylko rozpaczą, lecz drzwiami do rozszerzonej wersji tego, kim jesteś. To pytanie może skłonić do dalszego obserwowania, sugerując, że być może jesteś na skraju transformacji zmieniającej życie. Nie czekaj, aż będzie za późno. Jeśli chociażby mały błysk rezonansu pojawia się w tobie teraz, możesz wesprzeć tę podróż, klikając przycisk Lubię to i subskrybując. Takie proste działania mogą stać się małym, ale potężnym sygnałem zobowiązania. Nie tylko do kanału online, ale też do wciąż rozwijającej się ścieżki twojego wzrostu. Ciemna noc duszy to termin, który istnieje od wieków, często opisywany jako okres intensywnej pustki i duchowej suchości. Poza poetyckimi słowami mówi o uniwersalnym doświadczeniu. Kryzysie tak głębokim, że twoje poczucie tego, kim jesteś i co oznacza życie, jest wyzwane u podstaw. Psychologicznie pokrywa się to z tym, co Carl Jung opisał jako pracę ze cieniem. Tę integralną czynność zwrócenia się w głąb, aby stawić czoła tym częściom siebie, które wolelibyśmy ukryć. Kiedy Jung mówił o cieniu, wskazywał na to, jak ignorowanie naszych zablokowanych lęków i nierozwiązanych traum prowadzi tylko do ich manifestacji w bardziej szokujący sposób. Podobnie podróż bohatera Józefa Campbella uchwyciła istotę tej ciemnej drogi. Zejście w nieznane krainy, gdzie trzeba stawić czoła potężnemu wyzwaniu, zanim można się z nich wydobyć przemienionym. Jeśli kiedykolwiek kwestionowałeś sens swoich największych trudności, Ta perspektywa oferuje latarnię zrozumienia. Kryzys, tak przytłaczający jak się wydaje, może być systemem korzeniowym, który odżywia twoje najbardziej autentyczne ja. Chociaż każda ścieżka jest unikalna, wiele osób przechodzących przez ciemną noc zdaje sobie sprawę, że doświadczają czegoś monumentalnego dopiero z perspektywy czasu. Aby pomóc ci zidentyfikować, gdzie się znajdujesz, przyjrzyjmy się siedmiu znakom, które często wskazują na to, że duchowe odrodzenie jest w toku. Nawet jeśli w tej chwili wydaje się to tylko chaosem. Pierwszym znakiem jest głębokie poczucie oddalenia od twoich dawnych sposobów bycia. Możesz zauważyć, że to, co kiedyś wydawało się tak ważne, twoje stanowisko w pracy, status społeczny lub sztywne wyobrażenie o sobie, wewnątrz ciebie jest cichy głos, który pyta, czy żyjesz w zgodzie ze swoją głębszą prawdą. Ta zmiana może być dezorientująca, a nawet przerażająca, ponieważ sugeruje, że twoja stara tożsamość się rozpada. W psychologii ten proces związany jest z tym, co niektórzy nazywają śmiercią ego. Ego to nie tylko duma czy arogancja. To poczucie własnej jaźni, które kształtujemy poprzez przekonania, nawyki i socjalizację. Kiedy ta struktura zaczyna się kruszyć, możesz odczuwać, że tracisz kontrolę nad tym, kim jesteś, jednak w rzeczywistości robisz miejsce na szerszą tożsamość. Osoby doświadczające śmierci ego często opisują nową jasność co do tego, co naprawdę ma znaczenie. Miłość, współczucie, życie z celem. Zamiast rozpamiętywać przeszłość, zaczynają kierować się ku temu, co może być. Drugim znakiem jest niepokojąca, ale ostatecznie oświecająca rewizja długo utrzymywanych przekonań. Może duchowe koncepty, które kiedyś traktowałeś jako oczywiste, teraz wydają się niewystarczające, a sztywne dogmaty zaczynają się przed twoimi oczami rozpadać. Może to również objawiać się w codziennym myśleniu. Zaczynasz kwestionować role, które odgrywałeś, lub relacje, które utrzymywałeś jedynie z przyzwyczajenia. Umysł zaczyna kopać głębiej, napędzany potrzebą autentyczności. Terapia poznawczo-behawioralna C B T dostarcza użytecznego wglądu w tę sytuację, sugerując, że przekształcenie negatywnych wzorców myślowych może znacząco zmienić twój emocjonalny krajobraz. Kiedy jesteś gotów porzucić przekonania, które cię ograniczały, pojawia się ukryty zbiornik siły. Ta reewaluacja twojej struktury mentalnej może być przerażająca. Jak zejście z znajomego brzegu do nieznanej wody. Ale gdy pływasz dalej, zdajesz sobie sprawę, że ocean potencjału jest ogromny, a ty jesteś w stanie nim nawigować.
Trzecim znakiem jest wzmożona wrażliwość emocjonalna, połączona z zauważalnymi zmianami fizycznymi. Niektórzy raportują zmiany w wzorcach snu, apetytu lub poziomach energii. Mogą pojawić się eksplozje wglądu podczas medytacji, a nawet niezwykłe sny, które pozostawiają cię wstrząśniętym i zamyślonym. Nie denerwuj się, jeśli napięcie zaskoczy cię w ramionach lub jeśli twój żołądek skręca się z nerwowej energii w dziwnych momentach. W psychologii integracyjnej rośnie świadomość, jak ciało i duch, emocje, które były tłumione, mogą teraz zalać twoją świadomość, co sprawia, że łatwiej odczuwasz łzy lub stajesz się bardziej empatyczny względem bólu innych. Wyobraź sobie, że twój wewnętrzny świat to zaniedbany ogród. Gdy zaczynasz się nim opiekować, wyrywając chwasty, sadząc nasiona. Chociaż zmiany mogą być przytłaczające, są także niezaprzeczalnym znakiem wzrostu. Pojawia się czwarty znak, gdy zaczynasz odpuszczać stare wzorce i zdajesz sobie sprawę, że wkraczasz na nowe terytorium. To tutaj transformacja jest najbardziej widoczna w twoim codziennym życiu. Może kłótnie, w które kiedyś się angażowałeś, już nie wywołują takich samych reakcji. A może czujesz nagłą potrzebę zmiany rutyny, czy to przez praktyki uważności, pisanie dziennika, czy wprowadzanie zdrowszych nawyków. Jeśli zauważasz, że twoje typowe mechanizmy radzenia sobie, takie jak nurkowanie w mediach społecznościowych lub wygadanie się bez refleksji, nagle wydają się puste, sugeruje to, że odchodzisz od tego, co już ci nie służy. Przykłady z życia są liczne. Osoba, która traci pracę, którą uważała za definicję swojej wartości, może odkryć długo stłumione powołanie do nauczania lub tworzenia sztuki. Inna osoba może wyleczyć się po destrukcyjnej relacji, zdając sobie sprawę, że nigdy nie była naprawdę sama, odkrywając głębię miłości do siebie, o której wcześniej nie miała pojęcia. Każdy przypadek podkreśla ten sam uniwersalny przekaz. Gdy jedna drzwi się zamykają, może to zmusić cię do odkrycia korytarzy możliwości, o których nigdy nie wiedziałeś. Piątym znakiem jest gotowość do zaakceptowania niepewności, a nawet znalezienia w niej możliwości. Zamiast postrzegać nieznane jako pustkę, zaczynasz dostrzegać je jako płótno, na którym można malować nowe marzenia. To wewnętrzna zmiana, która może wydawać się jednocześnie niepokojąca i uwalniająca. Możesz obudzić się pewnego ranka i zrozumieć, że wiele aspektów życia jest poza twoją kontrolą, ale zamiast załamywać się w lęku, odczuwasz niespodziewany spokój. To moment, w którym praktyki takie jak medytacja stają się szczególnie potężne. Siadając cicho z nieprzewidywalnością życia, budujesz psychologiczną odporność. Coś, o czym pisał Viktor Frankl, mówiąc o odnajdywaniu sensu w cierpieniu. Choć twoja historia może nie odpowiadać trudnościom, które on przeszedł.
jego centralna idea jest prawdziwa. Gdy postanawiasz odkrywać sens, nawet w zamęcie, wyposażasz się w wewnętrzne zasoby, które żaden zewnętrzny kryzys nie może łatwo obalić. Przyjęcie niepewności nie oznacza poddania się. Oznacza uznanie, że w tajemnicy kryje się niewykorzystany potencjał do wzrostu. Pojawia się szósty znak, gdy zaczynasz postrzegać świat nowymi oczami, doświadczając zwiększonej empatii, współczucia i głębokiego poczucia związku ze wszystkimi żywymi istotami. Może to objawić się nagłą chęcią pomagania innym lub wolontariatu w twojej społeczności. A może zauważysz, że głęboko poruszają cię proste akty dobroci. Ta nowa głębia odczuć sugeruje, że wkraczasz w rodzaj samorealizacji, o którym pisał Abraham Maslow, blisko szczytu swojej hierarchii potrzeb. Poza podstawowym przetrwaniem, poza dążeniem do uznania, istnieje wymiar, w którym życie staje się mniej o mnie, a więcej o nas. Wiele osób odkrywa, że odnowiona empatia sięga nawet do obcych lub zwierząt. Pewnego dnia możesz zauważyć, że cicho doceniasz piękno zachodu słońca lub utworu muzycznego, zachwycając się delikatnymi połączeniami, które to wszystko umożliwiają. Niektórzy ludzie wychodzący z ciemnej nocy przekuwają tę empatię w działalność na rzecz innych, walcząc o przyczyny, które głęboko w nich rezonują. Mogą wolontariować w schroniskach lub dołączać do grup wsparcia, dzieląc się swoimi doświadczeniami w sposób, który podnosi innych na duchu. Te transformacje ilustrują istotny punkt. Przypływ współczucia to nie tylko osobisty dar. To także dar, który jesteś teraz bardziej skłonny dzielić z światem. Na koniec, siódmy znak to nadejście odnowionego sensu i znaczenia w twoim życiu. Tam, gdzie wcześniej panowało zamieszanie, teraz dostrzegasz nić łączącą twoje doświadczenia, zawiązującą twoje przeszłe zmagania, zmieniające się nastawienie i nowy pogląd na życie. Puzzle, które kiedyś wydawały się porozrzucane, zaczynają tworzyć obraz. W wielu aspektach to jest ukoronowanie całej podróży. Moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że twoje najciemniejsze noce miały rzeczywiście cel, napędzając twoją empatię, przekształcając twoje wartości i podkreślając twoją wewnętrzną siłę. Możesz dostrzec ten błysk celu w czymś, co ożywia cię od środka. Czy to projekt pasji, zmiana kariery, czy nowa dedykacja dla relacji osobistych na... Joseph Campbell kiedyś powiedział, aby podążać za swoją radością. A chociaż ten zwrot może brzmieć uproszczony, wskazuje na ważną prawdę. Gdy zharmonizujesz się z tym, co naprawdę porusza twoje serce, trudy, które kiedyś cię prześladowały, zamieniają się w kamienie milowe. Stają się częścią twojej heroicznej narracji, zamiast ślepych zaułków na mapie. Na tym etapie możesz zauważyć, że natrafiłeś na więcej niż jeden z tych znaków. Może ponowne przemyślenie swoich przekonań budzi w tobie echo lub zauważyłeś fizyczne i emocjonalne zmiany krążące w twoim wnętrzu. Ciężki mrok może wciąż się unosić, ale jest także przebłysk możliwości, który wzbudza ostrożny optymizm. Jeśli tak, prawdopodobnie byłeś w trakcie swojej ciemnej nocy duszy, a te sygnały wskazują, że zbliża się duchowe odrodzenie. Nic z tego nie sugeruje, że ta podróż jest łatwa, ani że nigdy więcej nie doświadczysz mrocznych chwil. Transformacja może przychodzić falami, a każda fala niesie ze sobą własne wyzwania. Kluczem jest zrozumienie, że nie jesteś zgubiony. Jesteś na ścieżce, gdzie każda walka może być lekcją, każda łza nauczycielem, a każda ujawna sprawa nasionkiem dla nowego wzrostu. Jeśli dostrzegasz te zmiany, rozważ podzielenie się tym, jak one pojawiły się w twoim życiu. Inni, którzy przeczytają twoją historię, mogą odkryć echa własnych doświadczeń lub znaleźć iskrę przewodnictwa, której szukali. Łącząc się w ten sposób, dodajesz głębi swojej osobistej podróży i wspierasz poczucie wspólnoty wśród tych, którzy mogą czuć się osamotnieni w swoich zmaganiach. Każdy komentarz, każda refleksja może stać się częścią zbiorowego procesu uzdrawiania, przypominając nam, że nikt nie musi przechodzić przez tę ciemność w samotności. W ciągu historii wielu przeszło przez takie próby i wyszło z nich z większą samoświadomością i odnowionym celem. Świadectwa pochodzą ze wszystkich warstw społecznych. Matka, która na nowo odkrywa swoją pasję do sztuki, profesjonalista korporacyjny, który porzuca dobrze płatną pracę, by pracować z młodzieżą w trudnej sytuacji, czy niespokojny introwertyk, który staje się pewnym mentorem w swojej społeczności. Te historie pokazują, że ciemna noc duszy to nie jest jednorazowe, uniwersalne doświadczenie. Dostosowuje się do psychiki i okoliczności życiowych każdej osoby. Niemniej jednak w każdym przypadku jednostki dzielą się wspólnym uświadomieniem. Prawdziwe światło jest najbardziej promienne, gdy znasz głęboką ciemność. Kiedy rozważasz te znaki, zwróć uwagę, czy jeden z nich bardziej rezonuje niż inne. Może idea odpuszczenia starych wzorców trafia do ciebie, lub może akcent na wrażliwości emocjonalnej i zmianach fizycznych przypomina ci o czymś, co aktualnie ta podwyższona świadomość jest cennym darem. Ukazuje, że jesteś świadomy swojej wewnętrznej podróży, otwarty na nowe zrozumienia i wrażliwy na subtelne przewodnictwo, które oferuje życie. Łącząc zarówno psychologiczne jak i duchowe wymiary, tworzysz zrównoważone podejście do odkrywania siebie. Takie, które szanuje empiryczne spostrzeżenia, takie jak te Carla Junga czy psychologii integratywnej, jednocześnie przyjmując rozszerzoną mądrość zawartą w ponadczasowych naukach duchowych. Piękno duchowego odrodzenia polega na tym, jak przekształca ono twoją codzienną rzeczywistość. Choć wielkie objawienia i mistyczne doświadczenia mają swoje miejsce, to prawdziwa magia często objawia się w cichszych chwilach, w tym, jak wybierasz współczucie zamiast osądu, obecność zamiast rozproszenia, wdzięczność zamiast urazy. Ta zmiana nie zachodzi z dnia na dzień. Rozwija się przez konsekwentną, szczery trening, czy to poprzez medytację uważności, aby radzić sobie z lękiem, prowadzenie refleksyjnego dziennika, aby śledzić swoją emocjonalną ewolucję, czy po prostu zatrzymanie się na chwilę, by wziąć kilka głębokich, świadomych oddechów, gdy życie wydaje się przytłaczające. Z biegiem czasu odrodzenie, które przeżywasz, może skłonić cię do ponownej oceny swojego celu i dostosowania kierunku swojego życia, wplatając większą radość. Jeśli czujesz, że te słowa korespondują z tym, co dzieje się w tobie, pamiętaj, że nie jesteś sam. Istnieje globalna społeczność ludzi w różnych etapach tej drogi. Każdy z nich zmaga się z własnymi cieniami i odkrywa wnioski, które mogą wzbogacić innych. Czuj się swobodnie, aby podzielić się swoją perspektywą, zadawać pytania lub wymieniać się refleksjami w komentarzach. Dzięki otwartości i wrażliwości tworzymy wspierającą przestrzeń, gdzie trudności każdej osoby stają się wspólną mądrością. To samo w sobie jest transformującym aktem współczucia. Traktuj siebie łagodnie. Jeśli czujesz, że wciąż stoisz na skraju tej metaforycznej przepaści, okryty ciemnością nieznanego. Czasami uznanie, że, że przeżywasz ciemną noc, jest najodważniejszym krokiem ze wszystkich, ponieważ oznacza, że nie jesteś już w zaprzeczeniu co do swoich wewnętrznych zmagań. Jesteś gotów, aby się z nimi zmierzyć, przyjąć wezwanie do wzrostu, zamiast przed nim uciekać. Światło, którego szukasz, jest już w zasięgu ręki, cierpliwie czekając na moment, w którym zdecydujesz się ku niemu zwrócić. Nawet jeśli twoja wizja jest teraz słaba, ścieżka zacznie stawać się jaśniejsza z każdym krokiem, każdym oddechem, każdym przebłyskiem wglądu, który wyłania się z cichych głębi twojej duszy. Kiedy tylko będziesz gotów, zachęcam cię do zebrania tej odwagi i ruszenia naprzód. Krok po kroku, kawałek po kawałku, Odkryjesz ukryte skarby pogrzebane w najciemniejszych zakątkach swojego życia. W tym procesie odkryjesz coś niezwykłego. W miarę jak ewoluujesz, cały świat wokół ciebie również wydaje się zmieniać. Zaczynasz dostrzegać połączenia, które wcześniej były niewidoczne, i znajdujesz sens w miejscach, gdzie kiedyś widziałeś tylko pustkę. W końcu wychodzisz nie jako doskonała istota. Nikt nigdy naprawdę taki nie jest, ale jako osoba bardziej współczująca, lepiej dostrojona i bardziej zgodna z prawdziwym powołaniem swojej duszy. Jeśli to cię porusza, nie wahaj się polubić i zasubskrybować, ponieważ to tylko jeden krok w niekończącej się rozmowie o osobistej transformacji. Każda nowa myśl może zapoczątkować kolejną rewelację, pomagając ci utrzymać wzrost, który już zacząłeś. Czuj się swobodnie, aby podzielić się swoimi osobistymi osiągnięciami lub nurtującymi pytaniami, zarówno w komentarzach, jak i z tymi, którzy są ci najbliżsi. Takie dzielenie się splata nas w gobelin zbiorowego uzdrowienia, w którym każdy wątek reprezentuje wyjątkową podróż przez ciemność ku światłu. Poświęć chwilę, aby docenić, jak daleko zaszedłeś, niezależnie od tego, czy jesteś na początku, w połowie czy blisko szczytu tej transformacyjnej fali. Nawet najmniejszy krok zasługuje na uznanie, ponieważ każdy krok naprzód poszerza granice twojego potencjału. Podczas gdy kontynuujesz swoją drogę, pamiętaj, że ciemna noc nie jest nieskończoną, bezlitosną pustką, ale urodzajnym gruntem dla zasiewu głębokich zmian. Pomyśl o tym, jak las regeneruje się po pożarze. To, co wydaje się zniszczeniem, w końcu rodzi nowy wzrost, który nie mógłby się wydarzyć bez usunięcia starego. W twoim własnym życiu to oczyszczenie może wydawać się jak złamane serce, zamieszanie czy rozpacz, ale możesz być pewny, że jest to także przestrzeń dla czegoś bardziej autentycznego. W cichym aftermath pędy wglądu, empatii i odnowionej celu zaczynają przebijać się przez ziemię, sięgając po światło słońca. A to jest esencja twojego odrodzenia. Moment, w którym patrzysz na przestrzeń dawno zajmowaną przez smutek i zdajesz sobie sprawę, że stała się ona kołyską dla głębszej mądrości. Bez względu na to, gdzie się teraz znajdujesz, uznaj, że te siedem znaków, oderwanie od swojej starej tożsamości, dokładna rewaluacja przekonań, emocjonalne i fizyczne wstrząsy, porzucenie przestarzałych wzorców, akceptacja niepewności, rozszerzona empatia oraz odnowione poczucie celu, są latarniami oświetlającymi drogę. Prowadzą cię do dostrzegania niezwykłej transformacji, która już odbywa się w midst twojego codziennego życia. Idąc tą ścieżką, bądź cierpliwy wobec siebie, celebruj swoje postępy i ofiaruj tę samą łaskę innym na ich własnych ścieżkach. Świat potrzebuje każdej osoby, która jest gotowa wyjść z ciemności z bardziej współczującym i przebudzonym sercem. Dziękujemy za pozwolenie tym słowom znaleźć się w Twojej przestrzeni. Niech będą delikatnym przypomnieniem, że nawet najciemniejsze korytarze mogą prowadzić do pokoi wypełnionych światłem. Czuj się swobodnie, aby zastanowić się nad swoimi osobistymi doświadczeniami i podzielić się nimi poniżej, aby inni, którzy pokonują swoją własną noc, mogli znaleźć w Twojej historii iskierkę nadziei. Gdziekolwiek jesteś w tym procesie transformacji, pamiętaj, że intensywność Twoich wyzwań może być dowodem na to, jak jasny może stać się Twój wewnętrzny ogień. Przyjmij to wszystko, każdą łzę, każdą rewelację i każdy przypływ jasności. W ten sposób honorujesz transformacyjną moc ludzkiego ducha, odważnie zmierzając ku ostatecznemu zrozumieniu, że nie jesteś sam, a odrodzenie jest rzeczywiście w zasięgu ręki dla tych, którzy są gotowi przekroczyć próg.